Witaj. Jeżeli to czytanie rezonuje z Tobą, pozostaw komentarz i serduszko i obserwuj po więcej. Skoro tu jesteś, to być może to czytanie jest właśnie dla Ciebie. Każdy człowiek ma swój cel, na drodze do którego ujawnia swoje talenty i osiąga autentyczne szczęście. Pamiętaj, że talent, zdolności to tylko 5%, reszta to praca, mądra praca, nie zawsze ciężka, ale na pewno wytrwała. Jednak jeśli nie uświadamia sobie człowiek swojej unikalności, swojej boskości, mocy twórcy i pogrąża się w nieświadomym marzeniu sennym, w hipnozie, w takim letargu, to wahadła, czyli świat zewnętrzny, natychmiast biorą śniętego w obroty, narzucając mu fałszywe cele i wskazują miejsce w matrycy, aby stał się trybikiem działania na rzecz systemu. Ostatnie 2 lata, 2,5 mieliśmy tego piękny przykład. Dlatego też system decydował za nich, co mają chcieć, jak żyć i do czego dążyć. Wyznaczał im cele, dzień codzienny i maglował umysł, manipulował umysłami, lękiem, strachem. Wtedy nie jesteśmy w stanie być szczęśliwi, czuć swojego dobrostanu, być wdzięczni za to, co mamy. Dlatego strach i lęk przerzuć obok i czuj wdzięczność za wszystko, co masz, za pomysły. Skup się na swoich możliwościach. Dlaczego to takie ważne? Kiedy człowiek zmierza do cudzych celów, jego życie zmienia się w tak zwaną odsiadkę wyroku. Nie może sam nic decydować o sobie, bo słucha innych. Na drodze do swojego celu zyskujesz autentyczne szczęście w tym życiu. Twój cel zmieni twoje życie w święto. Nie patrz na to, co na zewnątrz, patrz to, co chcesz ty, co masz w środku. Osiągnięcie twojego celu pociąga za sobą spełnienie wszelkich pozostałych marzeń, tego, czego chcesz. Przy czym rezultaty przewyższą twoje oczekiwania, bo związane są z pracą, z pracą z pasją. Szukaj celu, odnajdź go. Przygotuj się na następny medialny egzamin. Egzamin, gdzie świat zewnętrzny będzie chciał nami znów zarządzić. Nie daj się tym razem. Myśl o sobie, o swojej rodzinie i realizuj swoje własne cele. Zostaw serduszko i komentarz, obserwuj po więcej. Pięknego dnia życzę.